Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was serdecznie na kanale Miry i jego ego. Tradycyjnie będę prezentował zestawy, które niebawem zasilą Krecika. Ale uwaga, na sam początek pewna informacja. Prawdopodobnie widzicie taką scenerię po raz ostatni, dlatego że no, będziemy demontować tą ściankę, która jest z tyłu, czyli te regały z klockami. Troszkę sobie będę przearanżowywał tutaj miejsce na strychu, także no coś się niebawem zmieni. Jak wrócimy z KloCKi Festu i jak wrócimy z Pyrkonu przede wszystkim, bo no nie będziemy się raczej rozkładać pomiędzy, skoro te dwa eventy dzielą 2 tygodnie, no to wtedy może się coś tutaj ciekawego wydarzyć. Także zapamiętajcie ten obraz, bo już takiego nie będzie. No ale powiedzmy, nie oglądacie tutaj tego dla obrazu, tylko dla klocków, o których mówię. Więc przejdę sobie do prezentacji, a na koniec jeszcze powiem kilka newsów i powiem kilka planów na KloCKi Fest w Kielcach, jeśli ktoś się wybiera, oraz na Pyrkon. Bo też będzie tam kilka ciekawostek takich niedostępnych dla zwykłego człowieka, to znaczy nie będziemy tego nigdzie jakoś bardzo ogłaszać, a na kanale mogę sobie na to pozwolić. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, bo już widzicie pierwszy zestaw, który będziemy wrzucać do sklepu. Jest to dość duży zestaw z westernów. Jest to zestaw z westernów, od którego większe jest chyba tylko Legoredo. I jest to główna ulica w westernie, czyli mamy tutaj budynek banku. To jest cały czas jeden zestaw. Mamy tutaj budynek banku z panem bankierem. Bardzo unikatowa figurka, która była tylko w tym zestawie. No i standardowo bandyta i standardowo ten cowboy chyba, nie wiem jaką on pełni rolę. On jest chyba dobry, bo on tam z szeryfem gdzieś podróżował. I dodatkowo mamy też tutaj sklepik, przed którym stoi sobie szeryf. Jest tutaj sklepik, są tutaj naklejki na tych klockach, no i są jakieś bronie tutaj pokazane, że można je tutaj kupić. Jeśli chodzi o ten zestaw, to mamy go całego z naklejkami, także tutaj jeśli komuś zależy, to spoko. I do tego zestawu jest jeszcze taki powóz pieniężny, taki pan... To chyba jest faktycznie dyliżans, bo ja ostatnio mówiłem, że ten powóz z bronią to jest dyliżans, ale sprawdziłem sobie definicję dyliżansu i chyba to jest bardziej dyliżans. W każdym razie na dwóch koniach powóz, w którym jest ukryta kasa. On tutaj ma jakąś opcję, że to sobie odpada i tu wybucha. No, były takie motywy w westernach, że coś tam gdzieś się wsadzało, była jakaś dźwignia i tutaj nawet w tym banku jest coś takiego i tutaj jest coś takiego, tylko nie będę teraz tego demonstrował, żeby mi się nie zniszczyło. No i też mamy tutaj pana, który jest też unikatowy, czyli ten pan powoźniczy. W każdym razie też dostępny tylko w tym zestawie, z twarzą znaną z Piratów z 97 roku. Więc to nie jest najdroższy zestaw, ani największy, który będziemy wrzucać, ale to jest taki zestaw, który zapowiadałem wcześniej, więc chciałem też od niego zacząć.
Jak już jesteśmy przy dużych zestawach, to od razu też pokażę to, co gdzieś tutaj jest w tle. 87 rok, seria Town i pierwszy w historii LEGO szpital, przynajmniej pierwszy szpital, który wygląda jak szpital, bo tam jeszcze było takie coś śmiesznego z tych bardzo starych LEGO, ale powiedzmy, że to jest pierwszy szpital. Niestety bez naklejek, także tutaj też uwzględnimy to w cenie. No i oczywiście jest tu wszystko białe, więc siłą rzeczy coś na pewno będzie pożółkłe. Tutaj no nie ma siły, żeby przy tylu klockach lekko nie różniły się odcienie. Ale mamy taki oto szpital, że tutaj jest dwóch doktorków, pan na noszach, pani, nie wiem, patrząca na to, co tutaj się dzieje. <laughs> Wiecie, przed szpitalem są, słuchajcie, ustawione dwa krzesła, nie? To tak fajna sceneria. No i w środku dosłownie kilka klocków, które tworzą przestrzenie tego szpitala. Tak kiedyś wyglądały zestawy z serii Town. Totalny minimalizm, nie tak jak teraz, że jest tam milion rzeczy w tych pokojach, których nawet nie widać po złożeniu. No i do tego jest też karetka. To jest też chyba jedna z pierwszych karetek w historii LEGO. Jedna z niewielu w ogóle karetek w historii LEGO, bo jakoś temat taki lekarsko-szpitalny był mocno potraktowany po macoszemu przez LEGO, szczególnie w dawnych latach, bo teraz coś tam się ruszyło. No i taki zestawik na płycie bazowej też po długiej nieobecności powróci, bo my go kiedyś mieliśmy, ale on się sprzedał i od tej pory go nie było, a teraz jest. No i w końcu mogę przejść do maluszków. A tak jak mówię, to jeszcze nie jest koniec dużych, fajnych zestawów. Jeśli chodzi o maluszki, to jest tutaj dużo powrotów takich zestawów, które często, często mamy i często się sprzedają. Przede wszystkim M-Tron, pan tutaj na powozie z tym klockiem z nadrukiem, tylko w tym zestawie. Mamy pana Ninja czarnego, także jak ktoś szuka czegoś z Ninja, no to jest kolejna okazja na taki mikrozestawik. Też zestaw z mojego dzieciństwa, więc kojarzę gościa. Co my tutaj mamy jeszcze? Pana Aquasharka. Aquasharksa, Aquasharka. Tak, bo Aquasharksy to były, że oni, a to jest Aquashark, to jest jeden akwarekin w polskim tłumaczeniu. No i klasyczny skuterek, też zestaw mega popularny, który sporo dzieciaków miało kiedyś, a teraz sporo dzieciaków dorosłych go kupuje. Wreszcie seria Insectoids, jeden z mniejszych zestawów z tej serii. Nie pamiętam jego nazwy, tam był Zoo coś tam. Były jakieś bardzo dziwne nazwy. W każdym razie zestaw malutki i mamy fajną figurkę. W zasadzie w cenie figurki mamy cały zestaw, więc dość, dość malutki, tani zestaw. No i coś, co lubicie, bardzo co lubicie, bo schodziło ostatnio w przeciągu minuty od publikacji, tak ze 3 razy pod rząd. No to w końcu powraca też znowu duszek. Jakoś tak nam się trafia ostatnio ten duszek i no i czemu by nie skorzystać? Także słuchajcie, jest opcja z duszkiem, jeśli go nie kupicie no teraz po wrzuceniu, to się sprzeda na eventach. Także tutaj, no co mogę powiedzieć, no nie ma chyba siły, żeby się nie sprzedał na eventach, skoro w sklepie się sprzedaje w minutę.
I wreszcie zestaw też taki dość popularny, którego ostatnio u nas, no może był gdzieś tam jakiś czas temu, ale też jakiś czas nie było Islandersów. Więc zestaw z Islandersów z panem krokodylem, który tutaj koło tej wyspy podróżuje krokodyl. Tu mamy pana Islandersa, który uwięził pana pirata. Więc tutaj już jest pirat ze zjedzoną nogą przez krokodyla i dużo różnych broni tu jest. To jest, jeśli chodzi o bronię, to to jest cały arsenał, więc to ten zestaw to jest po prostu arsenał broni. Jest strzelba, szabla, 4 dzidy, nie, 5 dzid, kołczan do łuku, tu jest łuk powieszony, no i jeszcze jest ognik, jeszcze jest krzaczek, jakby wszystko w tym zestawie jest. Są same świetne elementy w malutkim zestawie. No i wreszcie krokodyl. I do tego zestawu mamy instrukcję. Pozostałe są pozbawione instrukcji. No i chyba mogę przejść do tego już, do prawdziwych konkretów, ponieważ jak obserwowaliście kanał, czy też kanały Krecika, to ostatnio odwiedziliśmy, no, odliśmy, żona to siedziała w domu, ja pojechałem na targi klocków do Bricks and Figs i udało mi się dorwać bardzo fajne pudełka. Jeśli chodzi o same te targi Bricks and Figs, to one jeszcze trwają, one właśnie zostały przedłużone, były one w niedzielę 26 czy 7, no wtedy, kiedy była niedziela ostatnia i zostały przedłużone do następnej niedzieli, czyli do drugiego. Także ja sam sobie ostrzę ząbki, że coś tam sprzedam w Kielcach i uda mi się coś jeszcze dorwać z pudełek. Natomiast no, kilka musiałem niestety zostawić, bo budżet nie jest z gumy niestety, jak to na wiosnę bywa we wszystkich sklepach z zabawkami. Ale coś tam mi się udało jednak dorwać. I teraz zacznę od wielkiego unikaciora, którego mi się udało dorwać. Także tutaj wielkie podziękowania dla Bricks and Figs, że czekali po prostu na mnie z tym zestawem, albo po prostu dla ludzi, że nikt go nie brał do czasu, aż ja nie rozpoznałem tego zestawu. Jest to zestaw, który mieliśmy. Więc to jest zestaw, który jak najbardziej jest, to jest ten sam zestaw, który mamy, który mieliśmy w sklepie. Czyli ten amerykański zestaw Pirates Ambush, bodajże tak się to nazywa, że kryjówka piratów, którzy uwiężają pana Hiszpana, że to jest taka siatka, która na niego opada. No i mamy tutaj dwóch takich, no ten jest klasycznym piratem, a ten jest może mniej klasycznym, jest tą rzadką figurką, która była tylko w tych zestawach amerykańskich oraz w dużym statku. Także sama ta figurka jest sporo warta, do tego flaga jest sporo warta, do tego mamy tutaj tą armatę w wersji amerykańskiej, może pokażę, może to będzie widać, która jest nieszczelająca, nie ma tej możliwości strzelania, jakieś takie zabezpieczenie amerykańskie oraz ma nadruk na armacie. Więc trochę ten zestaw gdzieś tam odświeżyliśmy, dodaliśmy troszkę rzeczy w stosunku do zdjęcia, bo po prostu gdzieś tam coś było pogryzione, więc tak pozmienialiśmy parę klocków. Ten zestaw jest z instrukcją, więc samo to już czyni go bardzo, bardzo unikatowym, bo instrukcje amerykańskie, no to jednak, no wiadomo, że to nie jest łatwo je zdobyć, ale to, co mamy tutaj, to jest w ogóle turbo unikat, czyli pudło do tego zestawu, w naprawdę ładnym stanie, to znaczy ono trzyma kształt, tu jest troszkę poklejone, bo tutaj coś się No, coś się delikatnie rozdarło i ktoś postanowił zakleić to całą warstwą taśmy, ale zestawik jest. I to w tej wersji absolutnie amerykańskiej, czyli contains 155 pieces, czyli z ilością klocków w zestawie, tak jak to było w wersjach amerykańskich. Zresztą ten zestaw nie wyszedł na Europę, więc on tylko ma amerykańskie pudełko. No i jest do niego jeszcze szufladka, także no ten zestaw troszkę urósł na wartości. Jak ktoś go nie dorwał do tej pory, to teraz ze względu na pudło on w zasadzie podwoi swoją wartość. Więc bardzo duży unikat, jeśli ktoś zbiera pudła do kolekcji, taka Ameryka, no to będzie spoko. I wreszcie znowu zestaw, który w zasadzie mieliśmy, ale troszkę go odświeżyliśmy. Też się tam pozamieniało jakieś klocki, które były gdzieś tam lekko, lekko skrobnięte. I jest to zestaw z największym zamkiem, przynajmniej największym ze starych czasów. Też nie, może ten z 95 roku był większy. Znaczy gabarytowo był większy, nie wiem, czy miał więcej klocków. Czyli zamek Black Knightów, zamek Czarnych Rycerzy, w którym jest absolutnie wszystko, czego trzeba do szczęścia. Tak on się prezentuje z frontu. Mogę go sobie obracać. Tutaj są te murki żółte. Tak, muszę bardzo uważać, żeby go nie uszkodzić. Tu jest ta drogocenna flaga, która była tylko w tym zestawie. Niepołamana, nic jej nie jest. A tutaj wreszcie tył to jest taki, że tutaj jest tylko jakiś most. Chodź no tu. Tutaj się most otwiera, więc to jest raczej taki, może zbędny bajer. Oczywiście zestaw na podnoszonej płycie bazowej, która była tylko w dwóch zestawach. No i taki zestaw można było u nas dorwać. Aktualnie jest wyłączony, będzie włączony do sklepu no, jako nowy egzemplarz, bo troszkę zyska, o tym za chwilę. Tutaj znowu ta flaga też jest niepołamana. Mamy w zestawie duszka. On jest tutaj ukryty w tej wieży, także tutaj go pokazałem na froncie. Mamy Wolfpacka, który gdzieś tu się zakrada do tego zamku i mamy całkiem dużo rycerzy. Jakby pomijając tych na koniach, o których za chwilę powiem, to mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, jest sześciu takich zwykłych rycerzy i jest też wreszcie czterech rycerzy na koniach. I jeszcze konie mają derki. Wymieniliśmy jedną derkę, ponieważ udało nam się dorwać niepołamaną, także tutaj mamy tego rycerza z niepołamaną czerwoną derką. No wiecie, te zaczepy się po prostu łamią, tutaj na to nie ma siły po prostu. Ciężko jest to dorwać i drogo to kosztuje, jak mamy wersję z całymi zaczepami. Także mamy tego rycerza tutaj z żółtymi piórkami. No i wreszcie największego unikaciura, jakby największa wartość w tym zestawie to jest ten ludzik. Dość niepozorny, jeśli chodzi o bycie rycerzem, to znaczy no, tutaj on po prostu jest rycerzem i tyle. Natomiast ma oryginalne białe piórka. I te białe piórka osiągają wartości tak 130-150 za jedną sztukę, a tutaj są trzy sztuki.
Także są to oryginały, bo mieliśmy kiedyś podróby, jakby byliśmy w stanie to porównać. Natomiast to są absolutnie oryginały, dorwane, no po prostu dorwane razem z tym zestawem się udało je dorwać. No i wreszcie cały rycerz jest warty, no jakbyście popatrzyli na Allegro, to około 400. No i do tego mamy też derkę tutaj akurat z jednym ułamanym zaczepem, także też nie jest źle, no mieczyk trzyma. I dwóch takich bardziej pospolitych rycerzy po prostu na koniach z siodłami. Tutaj te siodła też są niepołamane, coś mi spadło, bo nie, to mieczyk po prostu się odczepił, nic tu się nie stało większego. Także mamy tutaj jeszcze takich rycerzy. Także rycerzy bardzo dużo, zamek jest całkiem spory, fajnie się go buduje, bo też jest tu dużo klocków. Oczywiście są to klocki głównie szare i czarne, ale przyjemność zbudowania tego zestawu jest naprawdę spora. To powiedziałbym, że lepiej mi się go buduje niż ten zamek duży z 95. No i taki zestaw mamy, ale to jest nic, bo w sumie ja mówię o tym zestawie, a tutaj wcale nie o zestaw chodzi. Dołożyliśmy lepszą instrukcję, bo tamta była troszkę poszarpana, także to trafi do jakiejś drugiej wersji tego zamku, bo też ją mamy. I słuchajcie, mam coś takiego, takie jakieś duże pudełko papierowe, wielki unikat. No, sam zestaw jest sporo warty, więc domyślacie się, ile warte jest pudełko. Też udało mi się je dorwać i jest w naprawdę dobrym stanie, to znaczy nic tu nie jest jakieś bardzo pourywane. No nic tu nie jest jakoś bardzo pourywane. Tutaj lekko przy otwarciu i tu jest kawałek taśmy klejącej, ale no dużo gorsze pudełka się sprzedawały w dużo wyższych jakby cenach w stosunku do samego zestawu, także tak wygląda zestaw. Niestety nie mamy wytłoczki, to już by było może za dużo, ale tutaj mamy tą folię i tak się zestaw prezentuje od środka i mamy też szufladkę kartonową, także no całość się bardzo stabilnie trzyma i jest w bardzo dobrym stanie to pudło, także jak ktoś szuka takiego turbo prezentu dla siebie na Dzień Dziecka, no nie zdąży dojść na Dzień Dziecka, ale no chyba że będziecie w Kielcach, no to może sobie coś takiego sprawić. Także jedna z naprawdę niewielu okazji, żeby dorwać ten zamek z pudłem legalnie od firmy, która bierze odpowiedzialność za swoje klocki, a nie od, no powiem tak, od randomowych typów z OLX-a, gdzie czasami są to faktycznie firmy, które dbają i tutaj nie ma problemu, a czasami są to osoby, które doślą tam milion klocków, które nie pasują i aha, wszystko jest dobrze, tam stan jak na foto. Także jest u nas coś takiego do dorwania. Zapraszam osoby, które chcą wydać sobie pół wypłaty, albo całą wypłatę, albo no nie wiem, no może bogatszych, którzy chcą wydać część wypłaty na coś takiego. Jest taka dobra okazja. I te zestawy wszystkie bierzemy ze sobą na festiwal KloCKi Fest, który odbędzie się już w tą sobotę w Kielcach. W ogóle wszystkie zestawy bierzemy, które mamy, także jeśli ktoś poluje na jakiś zestaw i chciałby go sobie jednak tak kupić, zanim on się sprzeda, to polecam jednak go zabrać sobie teraz. W sensie jeszcze do piątku realizujemy wysyłki. Także no w piątek po południu to już będziemy w Kielcach, więc już wtedy no po prostu odłożymy Wam jakiś zestaw, jak tam się sprzeda na sklepie. Natomiast No natomiast no, nie chcemy potem mieć jakichś problemów, także po prostu te zestawy podczas sprzedaży stacjonarnej będą schodzić ze sklepu. Także jeśli ktoś na przykład bardzo mu zależy, żeby dorwać jakiś zestaw, to polecam jednak nie robić tego w sobotę, bo w sobotę jest niewielka szansa, że na przykład nie zdążymy czegoś zrzucić ze sklepu i że na przykład ten zestaw się już sprzeda stacjonarnie. Zazwyczaj to robimy na bieżąco, ale jak jest chaos, jak jest 10 osób stojących w kolejce, no to też najmniejszym problemem jest obsługa komputera wtedy. Więc jeśli zrobicie zakupy dzisiaj, a te zestawy wrzucam dzisiaj po południu, także no nie wiem o której godzinie, ale myślę, że jakaś taka, strzelam, 16, 17 już powinny być wszystkie na sklepie i dostępne. Zajrzyjcie sobie na zestawy, które jeszcze są na sklepie, bo może ich po sobocie nie być, a planujemy, że po Pyrkonie ich jeszcze w ogóle nie będzie. Ponieważ jest na Pyrkonie mało stoisk klockowych, z tego co wiem, to jesteśmy my i Bricksy, także pewnie będziemy się wspaniale uzupełniać. Bricksy z nowymi klockami, my ze starymi. Jeśli ktoś wybiera się na KloCKi Fest, to od razu ogłoszenie. Bierzemy ze sobą też katalogi, także katalogi zdejmujemy ze sklepu w czwartek rano, czyli jutro rano. Dlatego, żeby po prostu nie zajmować się tym na evencie, bo to jednak są raczej rzeczy, które się po prostu bierze do ręki i sprzedaje i nie będziemy sobie wyszukiwać, którą wersję katalogu akurat sprzedaliśmy, także zejdą ze sklepu we czwartek i powrócą po wydarzeniach, także one, jeśli ktoś też planuje jakiś katalog, no to dopiero potem będą dostępne po nastym czerwca, tak gdzieś po 20 czerwca powrócą te wszystkie katalogi i ulotki, a teraz je po prostu zdejmiemy, żeby nie robić sobie bałaganu. Tak samo będzie z zestawami, jest duża szansa, że sprzedamy jednak większość rzeczy, jeśli nam się powtórzy Poznań, tak jak było na festiwalu klocków w marcu. Także pewnie w czerwcu sklep będzie świecił pustkami. Też pewnie będzie tak, że w lipcu, w ogóle w lipcu zmieniamy sklep. Także zmieniamy dostawcę platformy i będzie nowy sklep, który umożliwi między innymi takie rewolucyjne funkcjonalności jak wyszukiwanie po tagach, a nie po prostu teraz po nazwie, bo teraz tymi nazwami musimy kombinować. Wyłączenie widoczności zestawów niedostępnych, także takiego małego tika będziecie mieli na sklepie, żeby po prostu odłączyć sobie zestawy, które są niedostępne. My je trzymamy dla porządku, natomiast no nie mamy opcji takiego szybkiego przełączenia się. I będzie wyszukiwanie po cenach, czyli można sobie wybrać zakres cenowy, tam zestawy od 50 do 100 i tylko takie zestawy Wam się wyświetlą. Również funkcjonalność, która jest niedostępna w Shoperze, więc nas to wścieka, więc stawiamy sobie po prostu swój sklep na lepszej platformie, także troszkę się u nas zmienia. Aha, jeszcze o KloCKi Feście miałem powiedzieć. Zabieramy ze sobą figurki, też takie niedostępne w sklepie i dostępne tylko stacjonarnie. Będą jakieś Star Warsy, będą Ninjago, będą co, jeszcze jakieś nie Mindstormy, Minecrafty.
I coś tam jeszcze z takich nowości, także troszkę saszetek bierzemy, troszkę takich rzeczy, które po prostu nie wrzucamy do sklepu, a one gdzieś tam się u nas przewijają. I będziemy jeszcze robili miksy z broni. Także ja mam troszkę takich broni, które mi się nie przydają do kompletowania zestawów, tam z nowego brązowego i z nowego szarego. Także jakieś szable, jakieś wiosła, strzelby, wszystko co mamy w tych kolorach nowszych, to będzie dostępne po prostu w sprzedaży takiej szybkiej, stacjonarnej, czyli jakiś miksik tam za niewielkie pieniądze. I biorę też jeszcze kilka figurek retro. Takich, no może nie kilka, może troszkę więcej tych figurek retro. Natomiast bierzemy cały zestaw takich figurek starych, które będą do sprzedania. No i tak to mniej więcej wygląda. Także będzie u nas okazja kupić kilka rzeczy takich, może niekoniecznie, że będziemy sprzedawać pojedyncze klocki, ale kilka takich rzeczy do uzupełniania zestawów będzie okazja, zarówno w Kielcach, jak i na Pyrkonie. A, jeszcze jedna rzecz, bo w Kielcach jeśli się nic nie wywali, to jest taka zapowiedź też tylko dla oglądających ten kanał, nie będziemy tego jakoś super ogłaszać na sklepie. Pojawią się jeszcze trzy zestawy z pudełkami i to takie bardzo poszukiwane zestawy. Jeśli się nic nie wywali terminowo, to w Kielcach pojawi nam się Lego Redo z pudełkiem, pojawi nam się zamek Knights Kingdom z 2000 roku, ten z tym królem Leo, i pojawi nam się Batrak z pierwszych Blacktronów. Wszystkie trzy z pudełkiem, kompletne w dobrym stanie, tylko one będą już rozłożone, także no, takie tam robimy sobie różne wypożyczenia, także będzie okazja kupić coś takiego, co jest normalnie niedostępne w sklepie. Jeśli chodzi jeszcze o rzeczy niedostępne w sklepie, to w najbliższym czasie, chyba że się sprzeda na eventach, dojdzie nam baza Ice Planetów z pudłem, bo też nam się udało dorwać pudło i no, odświeżyliśmy ten zestaw, który był u nas, bo taki jakiś zakurzony był, nieładny. Dojdzie nam, znaczy powróci baza Futuronów z tych samych powodów, że też był jakoś mega zakurzony, on był jeszcze w dawnych czasach składany. I będzie Imperial Trading Post z piratów, czyli ta duża dwupłytowa baza piratów z oryginalnymi żaglami, ze wszystkim, także no, też spoko okazja na duże zestawy. Plus zbieramy sobie westerny, więc niedługo cała seria westernów powinna być znowu na sklepie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam wszystkich na KloCKi Fest w sobotę, jeśli macie blisko do Kielc, jeśli jesteście z Kielc, no to jest dobra okazja coś sobie u nas dorwać, albo z nami pogadać, albo <laughs> nie wiem, foteczkę sobie z nami zrobić, jeśli ktoś ma już takie fantazje. Jest okazja do dorwania kilku zestawów, zobaczenia ich na żywo, zamiast się przekonywać o wysyłce, no też zaoszczędzicie tą dychę na wysyłce, więc spoko. Jest okazja się potargować, no jak ktoś weźmie trzy duże zestawy, to zawsze jest większa szansa na utargowanie czegoś niż po prostu przy zakupie w sklepie. No i też zapraszam na Pyrkon. Ciężko jest ponoć z noclegiem w Poznaniu, ale jeśli jesteście stamtąd, to można wpadać na cały event. Piątek, sobota, niedziela tam jesteśmy. Więc co mi pozostaje? Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam Was na eventy i zapraszam do zakupów w Kreciku, jeśli ktoś chce coś dorwać, zanim się wyprzeda stacjonarnie. Dziękuję bardzo za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!